Chciałam powiedzieć o tym, że w tym roku, w sierpniu tego roku odbędą się Mistrzostwa Polski, to bardzo ważne, Mistrzostwa Polski w tenisie ziemnym, a ciekawostką jest to, że wezmą udział w tym turnieju same kabarety polskie i tutaj nie będzie żadnych podziałów, bo będzie tak, będzie kabaret Hrabi, wiadomo, będzie Tomek Jachimek, kabaret Rak, kabaret Skeczów Męczących, co?
Koń polski.
Koń Polski, Paranienormalni, czyli bardzo dużo, prawda?
Koń polski. Para nienormalni.
I możemy iść w drugą stronę. Także bardzo, bardzo dużo kabaretów, bardzo dużo kabaretów. Sierpień tego roku, Zielona Góra. Pamiętajcie, bądźcie, ponieważ tak liczymy też na to, że
Pod Wyrwigroszem.
będą widzowie, którzy będą to oglądać. O, jeszcze mi podpowiada Lopez, że kabaret Pod Wyrwigroszem. Od nas z Hrabiego będą grały 3 osoby w tym turnieju, w tych mistrzostwach. Ja nie będę grała. Dlaczego? Ponieważ ja powiem tak, mnie wystarczy to, że jestem matką. Matką, ciocią tych mistrzostw, tego turnieju, ponieważ to tak czuję po prostu, że ja namówiłam chłopaków do gry w tenisa. Ja już mam teraz kręgosłup uszkodzony, także ja nie mogę, nie mogę, nie zmuszajcie mnie. I po prostu grają tylko chłopaki, ale jak? Jak zaciekle, to jest po prostu, krew się leje, pot się leje i wyniki są. Nie powiem, kto przegrywa, kto wygrywa. Zapraszamy jeszcze raz. Sierpień tego roku.
Jeszcze Jurki.
O, jeszcze Jurki też grają.
Leonówka.
Nonówka. Wszyscy grają. No zobaczymy jeszcze. Ja uważam, że Lopez wygra.